Cześć wszystkim, chciałbym przedstawić moje autoturele, które wyłączają się, kiedy ktoś idzie na nich i kiedy niepotrzebne, oni wyłączają się. Pierwsze to będzie z ręczkami, albo nazwę inserter. To jest taki. Oni ładują ammo tutaj. Możemy popatrzeć, ile tam jest. Teraz jest 13 i trzeba odłączyć z copper cable to z tego albo to z tego, który jest podłączony, i wtedy oni zaczną pracować, jak potrzebne jest. Teraz oni są wyłączone, dopóki te nie będą strzelać. I popatrzymy, jak to będzie wyglądać. Oni zaczną strzelać i włączają się laser. Kiedy już wszystko jest zrobione, oni wyłączają się i nie potrzebują power, dlatego że jedna używa 24 kilowatów, nieważne to jest ona strzela czy nie. I kiedy ich jest bardzo dużo, to nie jest za bardzo dobrze. Z początku to jest dobre. Jeszcze jeden jest taki, to jest z ręczkami, a możecie zrobić taki z dronami. To jest ten. Też trzeba odłączyć to z tego i oni zaczną pracować. Są wyłączone. Kiedy ktoś przychodzi, oni muszą włączyć się. Oni włączają się i teraz włączone są.
Nie potrzebują, no mają jeden weak point. Jeżeli zabiją ten turret, to oni nie włączą się, dlatego że tu będzie 24 i nie będą łączyć się. I to jest niedobrze, dlatego zrobiłem trzeci, który nie ma tego problemu. To jest zrobione na oil. Oj, coś tam nie wyszło. A, trzeba zabrać. Możecie to podłączać, drugi podłączyć do tego tutaj albo do tego. Do tego trzeba jeszcze podłączyć oil w taki sposób. I między, jeżeli macie dwie sekcje, to między nimi trzeba podłączyć czerwonym kablem między nimi. I to musi być podłączone do tego tanku, żeby on liczył, ile tu jest oilu. Zaraz załaduję, ile potrzebne. Mój jest zrobiony na heavy oil. No możecie podłączyć, co wy chcecie, tylko wtedy trzeba zmienić to na inne, co podłączycie. Teraz są włączone, dlatego że ten tank jest pełny i dopóki on jest pełny, oni nie będą łączone. Kiedy jest dużo laserów, to oni potrzebują dużo energii, a w ten sposób możecie nie używać energii i no, popatrzymy, jak to pracuje. Są włączone. Teraz popatrzymy, jak to będzie. O, teraz włączone, dlatego że oilu jest mniej, czym potrzebuje i dopóki on nie załaduje na tank, będą włączone. Zaraz jeszcze jedynka. A, są włączone.
Po prostu oni liczą, ile tu jest oilu i jeżeli jest jego mniej, czym potrzebny jest, to ma tyle. Oni łączą się, jeżeli mniej jest, jeżeli więcej, to wyłączą się. Dzięki.